Okej, ja też zacznę.
Siema, widzowie, dzisiaj gramy w Five Nights at Freddy's Doom. Em, no. Znaczy będziemy grali, bo teraz jesteśmy na rowerkach. E, no to tak. E, podobno dodali Foxy'ego. E,
Najlepszy, najszybszego animatronika na całej grze.
tak, najszybszego animatronika. No to co, no, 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 no dołączamy.
I prawdopodobnie też dodano ki- i, do, i prawdopodobnie też dodano killera. Poczekaj, jeszcze wojska sobie jeszcze. Poczekaj, a to a czekaj, partię już zrobiłeś? O, dobra.
Nie, nie, nie.
Dobra, par, dobra, wojska, wojska. Dobra, włącz wojska.
Wojska? Dobra, dobra.
No, jak będziemy daleko, to nie będę ci.
Party wojska.
Ok.
U, ale flipa zrobiłem kontrolerem, pa.
Dobra, no to co?
Jeps.
No dobra, no to co? No to ruszamy.
Ruszamy. Eee.
W Dooma, ale to teraz jest nowy update, teraz jest killer.
Sejwować czy nie? Chyba sejwuję.
Można zostać killerem.
Czekaj. Ja jeszcze zasejwuję. E, Ruma.
Save. No save room jak chcesz. Ja będę czekał na
Dobra, sejwuj. Ty już możesz tworzyć serwer.
ciebie. Dodany. Okej.
O, dobra, już dołączam, już dołączam.
Okay. Ale w ogóle już dodałeś? Już jesteś? Okej.
Ja dołączam teraz.
Ej, chłopie, bo są nowe itemy. Można zostać killerem. Można zostać killerem. Można zostać killerem.
A kto to ten killer? Można kogoś zabijać?
Ej, słuchaj. Można zostać tym Golden Freddym, ale nie tym, tylko Fre Golden Freddy's y, movie, movie.
Hmm.
O, siema. Ej, ej, zobacz za tobą, zobacz coś za tobą.
Siema. O kurde, ej, faktycznie. Ale ma zuby żółte. Chyba nie ma.
Foxy działa. No, jest piratem, a piraci zawsze mają żółte zęby. No to, no to co, startujemy?
Nie, chyba złote, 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 złote.
Startujemy? No tak, mają złote. Ej, patrz, jest pizza dla Foxy'ego, pizza dla Foxy'ego.
Mmm, smaczusia. Ciekawe, czy pepperoni, pewnie pepperoni, tak.
No dawaj, no to ja, chodź do mnie, chodź do mnie. E, I tu za tobą jest Boni, Boniarz, Boniarz jest za tobą. Co tam?
Boniacz.
No to co?
A tutaj?
No to co, którą noc? A poczekaj, poczekaj, a którą noc? A którą?
A czekaj, jaką miałam? Ja maksymalnie, ja maksymalnie trzecią.
Bo można szóst... Okej, no to może, no to stwórz serwer, no to stwórz, do trzeciej, bo jest łatwizna.
Okej.
No to stwórz trzecią.
Trzecia, okej.
I join server, i join server.
Okay.
No i, no i, no i startuj join server, join server.
A nie host server?
Ja, ja dołączę. Nie, join server, bo wtedy jeśli naprawdę jest e, some servers how many know your night. Dobra, no to włączaj to, byle co, włączaj to.
Włączam.
No i
Invite.
No lecę. Tam w ogóle słuchaj, w ogóle też grasz tę grę Zero Caliber?
Jaki kaliber?
Zero Caliber Reloaded, czyli gra drugą, jakby, mów, nie jest drugowojna, ale tak jakby agencja.
A to nie znam, możemy, możemy po tym odcinku nagrać to.
Że Zero, e, Reload, e, Zero Caliber Reloaded. No tak, ale jest problem, bo tak razy gram, ale ja nie...
O! O, już mi wywala! Już mi wywala!
Muszę cię jakoś dodać, bo...
Rec Rooma? Wujocie! Jak tak się szybko ładuje! Explosion Dynamic normalnie.
Myśli.
Jest!
Chodź po itemy, chodź po itemsy.
Załadowało mi się! Pu, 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 pu.
Itemsy.
Pokaż mi tego killera.
To lecimy, no to lecimy.
Ile on kosztuje?
I zobacz, zobacz. Zobacz, możesz tam, masz tam jak become the killer, co? Poczekaj, a poczekaj, sobie przeczytam o nim.
Faktycznie, możesz, możesz być...
Give your... Mogę być... Give you, you a knife and uh, with sparring Fred uh, Bonnie a costume and can you uh, around killer everyone also you get a chased and uh, get uh, three fifty fast coins. Ki, uh, o nie, nie, nie kupuj tego, bo zostaniesz jednym z nich i... Ej, jest nowa maska! Maska jest nowa!
A to jest pewnie tego, tego.
Ale to tylko chyba przebranie. E, a.
Ej, ja bym chciał, żeby kiedyś był normalnie Fredbear Family Diner działający i normalnie byłyby noc pierwsza, druga, trzecia.
Czekaj, poczekaj. Sprawdź. E, dobra, biorę sobie ten, bo on daje mi i biorę to. Dobra, no to sobie latarkę, latarkę sobie po...
A ja biorę... Ja biorę y, tego. Ym, ciacho i latarkę.
Okej. Ciastka.
Ciacho.
Dobra, no to chodź. No to startujemy, juuu! Ale pamiętaj, że Bonnie biega wtedy, kiedy y, będziemy go widzieli na kamerach, ale niestety nie można go widzieć. Jeśli co, to można go oślepić albo możemy go zauważyć wtedy, kiedy pójdziemy do niego. A poczekaj, a może jest kamera na Foxy'ego?
No.
Trzeba sprawdzić, poczekaj.
Ej, ja idę na szybko zobaczyć tego Foxy'ego.
Może jest kamera na Foxy'ego?
Faktycznie. Jo pierdzielę.
Ja, ja pierdolę. Teraz Foxy będzie grał. Dobra, bierz swoje rzeczy.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long.
Ej, mi się rzecz... O nie, nie, rzecz nie, mi się nie zrespawnowała.
They usually move on to other things.
Poczekaj, postawię sobie.
Dobra, ja na razie tutaj położę, żebyś mógł se...
A poczekaj, zobaczmy.
Imply that they die.
O.
That, that, that's not what Uh, anyway, I better not take up too much of your time.
Czekaj. Czy się Chica ruszy? Bonnie ruszy.
Uh, things are getting real.
<laughs> Do biura.
E, Bonnie się ruszy, Boniasz, Boniasz się ruszy.
Hey, listen, I, I
Ale nie wiadomo, gdzie on w ogóle pójdzie.
Ja wracam do biura, no.
happen to get caught and want to avoid getting
No, on chyba do tych drzwi idzie.
Już chyba poszedł.
stuffed in Freddy suit.
No dobra, dobra, to e, zamykaj, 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 zamykaj.
Chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
A jeszcze tu nie idzie.
Then again, if they think you're an empty costume,
Ale, je, ale schowaj się, schowaj się, schowaj się, szybko, szybko, bo on zaraz...
Czemu?
I wonder how that would work.
Bo Bonnie on widzi to z kilometra.
Serio?
Best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it.
Jeps.
Ja go nie widzę, ja go nie widzę już.
See you on the flip side.
Ale mam wra wrażenie, że on idzie do tego...
Kupsztal, on tu wyjdzie albo tu. Tu albo tu.
Spokojnie, spokojnie, oślepię jakoś.
Jezus Maria, Matko Boska, Częstochowska.
Jezus Maria! Jezus Maria!
Ej, ty też się tego nie spodziewałeś, nie?
Jednak Foxy się pobudza o pierwszej...
Go nie słychać, jak robi dum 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 dum.
No, o Foxy jednak już Foxy... Ale jednak słychać go, kiedy... Bo Foxy zazwyczaj biegnie jako pierwszy.
Mhm.
Ja pierdzielę.
Dobra, ej, nowa taktyka. Od razu słyszymy y, tego. Y, jak ktoś idzie do nas, bez wymówek, zamykamy drzwi z, z twojej tej strony.
O nie, że Fred, tego Foxy'ego. Zamykam. No.
A z mojej tej strony. <laughs>
Okej. Okej, no to co, Return of Night? Nie musi, musimy, bo nie, nie ma...
Pu, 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 pu.
To ja wiem, że Foxy rozpędza się do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę niż człowiek.
No. A moje podsumowanie dostało aż siedemnaście wyświetleń.
Jest szybki od hulajnogi elektrycznej.
Jej.
Od... Słuchaj, nie, bo nie czytałem sobie, biegnie
Ała. Ty, ja się zamieniam w Krupka T V, bo mnie normalnie tak ostatnio kolano napindala.
hulajnoga elektryczna.
Ja nawet...
Dobra, chodź, chodź.
Ja nie mogę jechać rowerem, abym chciał nawet.
Teraz sobie biorę to.
Ja biorę tego...
Dobra, bierz sobie ciastko, ja biorę sobie...
Ja biorę tego dziadygę i latarek.
Biorę sobie tego. I latarkę. Dobra, bierz, chodźmy, chodźmy. Ej, tu, słuchaj, wezmę wózek, okej?
Dziadyga.
Patrzymy tylko na Frediego. A czekaj, a która to noc? O ja pier... Zapomniałem, że to ja mam piątą noc już, usta... już ustawioną. No więc mamy przesrane.
Ojojoj.
E, poczekaj. Ja nie widzę dalej. A poczekam. Piąta noc!
Zamykaj.
Nie! No to już nie przetrwamy, nie przetrwamy. Jest piąta noc, a potrzebujemy trzech osób. Patrz.
Kiedy ten telefon? Do widzenia.
<laughs> Dupa, Foxy się ruszył.
Oni się ruszył. Ale szybko się...
Znaczy nie Foxy, tylko Bonnie, no.
Dobra, co? Serio?
Fuck! Foxa, ty szujo!
Wiedziałem, wiedziałem, że on...
Wiedziałem, żeby przed tobą zamknąć, wiedziałem! I do swojej nory.
Ale Foxy szybko popier...
Wiedziałem.
A ale szybko zareagowałem właśnie, jeśli ja bym tutaj siedział już w fotelu i parę sekund.
Otwieraj.
Ej, słuchaj, a tutaj też są przyciski, można zamykać. Tutaj też są na, na stole.
Ehm, Boniacz tu idzie! Nie! Zamykałem! Zamykałem!
Kur...
Co to jest? Co to jest?
No nie, no zabił cię.
No tak!
O, świetnie.
Jak ty to zrobiłeś? Jak ty to przemyślałeś?
A czy mnie Bonnie nie wi...
Jak ty to przemyślałeś?
Nie wiem. No bo, bo, bo nie... Co?
Oj!
Dlaczego mnie Bonnie nie widział? No co to jest?
Dobra, to może ja kliknę.
No co?
Będzie trzecia noc i będzie łatwiej.
To nie jest możliwe.
Będzie trzecia noc i będzie łatwiej.
Okej, no, no, okej, no, no, no.
Klikam.
Nie, kliknij normalnie.
No co jest?
No ale ten Foxy... No, kliknij, no, bo... No, e, spróbuj laserem wkliknąć.
Klikam cały czas. Co to?
No i co? Trzeba było, trzeba było tak robić?
Zepsuł mi się zegarek, poczekaj. Czekaj, bo mi klikło chyba Leave Party. A nie. Dobra, nieważne. Retrynykt.
Po co nie możesz po prostu laserem, po co nie możesz tego laserem tego wkliknąć?
No. Czekaj, czekaj, notification. Nie. Jeden raz kliknę. O, dobra, invite, jej!
Ach, ty musiałeś taki, żeby aktywować grę. Ha, ha, ha.
No ja musiałem klikać pierdeliard razy.
Mali... Że gra się ale jest naj, drugie, jest po drugie.
Uuu, dobra. Idę szybko po tego zgredka różowego.
Ej, słuchaj, ja nawet nie wiem jak to, ja nie wiem jak... Dobra, e, bierz tego skrytka różowego, ja biorę w takim razie, nie wiem co mam wziąć sobie. Wezmę sobie ten, e, nie walkie-talkie, ale no kurde.
Jezu, jakiego ma zeza.
O nie.
Ej, widziałem przed chwilą, jak ma zeza, tak oko ma tu, a drugie oko ma tu.
No faktycznie, faktycznie rozumiem.
<laughs>
Co jest? Co jest?
Dobra, chodź, dobra, chodź. No bo już wiem dlaczego, ponieważ on...
Ej, ja to...
Bo ponieważ jest radar, gdzie jest animatronik, ponieważ kiedyś ciastka były kiedyś zainfekowane, że one już nie pracują z Chicą, ponieważ kiedy one też są jako radarowiec, jest jako radarowiec, pokazuje gdzie, jak blisko jest Chica. Albo Foxy, albo Bonnie, albo Freddy.
No.
Ale w ogóle nie wiem, jak to jest możliwe, że Foxy'ego nie namierzyło.
Nie, namierzało, bo miało czerwone łoczyska. Ej, w ogóle, w ogóle jak masz e, oczy w tym ciastku na drugą stronę, to ma takie czarne i e, białe źrenice ma.
Dobra, no to co, startujemy?
Widzisz to?
O chłopie, bo są takie lagi, zobacz jakie moje, e, moje łapki są takie.
A no.
No bo, bo jest za duży internet tutaj, bo ktoś prawdopodobnie musiał pracować tu przez trzydzieści osiem minut, przez trzydzieści osiem godzin ktoś musiał tu pracować bez przerwy.
Ej, ja tak sobie myślę, że logika, logika, logika tego biura jest taka zrąbana, bo tego, jak jest na dole, nie, to powinno nie używać, bo to jest na dole.
Ej, słuchaj, ja już wiem dlaczego. Ja już wiem.
A e, żeby być do góry, to to uciąga ten towar.
Dobra, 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 trzymaj przycisk, trzy, e, e, dobra, trzymaj przycisk, dobra, dobra, trzymaj przycisk. Jeśli będziesz słyszał, jeśli będzie na czerwono, nie, nie wychylaj się, nie, nie wychylaj się, jeśli będzie, jeśli będziesz słyszał jego kroki, to wtedy.
Nie, bo na razie tylko widzę boniacza, boniacza tylko widzę, ale wszelki wypadek zamknę. Patera, wyjdzie ten czerwony debil.
No bo Foxy już po... Chyba Foxy. Ale szybko bateria nam schodzi.
Ej no, dziewięćdziesiąt jeden już mamy.
Ja zamknę. Ej, słuchaj, ja zamknę moim pilotem, ja zamknę moim pilotem.
Tu! O kurde! Jezu, zesrałem się.
Ja też. Myślałam, że zginiesz. Nie, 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 nie podchodź, bo może...
Ty, pa, jak się, jak się zaczerwienił ten dziad.
No, faktycznie coś.
Ty!
Ej, słuchaj.
Foxacz.
No, Foxy.
Nie.
Ja bardzo się boję, że on nam wyskoczy tu szybko. Ale... Chyba się, chyba Chica się obudziła. Bo dostałam takiego laga.
Ja, ja, Chica, Chica, Chica.
Czekaj. Chica się obudziła, Chica się obudziła. Cycek się obudził. Nie, nie, otwórz jeszcze, bo, bo, bo zazwyczaj Foxy biegnie o drugiej w nocy.
Ty patrz z drugiej strony, dobra?
Okej.
Coś idzie. Chica, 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 Chica!
Kurde. No co jest? <laughs> Szybko wy... No nie! Jak to się, jak to się nie zamknęła?
Nie!
Zesrałem się.
Jak ty zginąłeś?
Nie wiem!
Jak to się nie za...
Yy, z chińska Chica.
No drzwi się nie zamknęły! No co jest? Ej, co się stało? Ja nie rozumiem, co się stało.
To właśnie nie wiem, to jest gówniane.
Ja nawet nie rozumiem, jak to jest możliwe. No chłopie, no drzwi by się nie zamknęły. Próbowałem kilka razy, a jednak drzwi się e, nie, e, no, nie dało się.
Ej, idziemy w kolejnej nocy na hunting takich małych prezentów, bo z tych małych prezentów można dostać bardzo dużo pieniążków, yy, znaczy fastcoinów.
Kurde. O, no to, no to, ale gdzie?
One są na zapleczu, za sceną tam.
O kur... No to co, no to resetuj FNAFa, a w takim razie ja założę maskę, żeby ich odwrócić. Ja wezmę sobie, w takim razie wezmę sobie a...
Dobra.
ten aparat.
Eee.
Zazwyczaj pilot nam nie pomoże, bo pilot... A, a drzwi są bez sensu. Wiesz co, tam, tam bardzo, e, Chica przyszła blisko, nie? A jak chciałam zamknąć drzwi, nie działa.
O.
Problem, poczekaj, poczekaj, bo muszę sobie naładować okulary, bo już mam y, czterdzieści, już mam pięćdziesiąt osiem procent.
Aha, mój kolega Jajko ma dwa tysiące dwieście czterdzieści coinów.
Czekaj, ja muszę w global piękne.
Ej, czemu ty masz tylko sześćdziesiąt coinów?
No bo chłopie, bo ja tyle... Z... Czekaj, faktycznie Eger Spirit e, wytrwał nawet sześćdziesiąt siedem. Dobra, chodźmy, chodźmy. Dobra, to zazwyczaj ja biorę aparat i maskę, bo jakbym uciekał, to bym wtedy zabrał...
Ej, ktoś ma sześćdziesiąt, ty, sześćdziesiąt siedem tysięcy widziałem, że ktoś ma.
Dobra, ej, dobra, ej, dobra. Dobra, no to ja będę, to ja będę miał maskę, bo maska jest przydatna, bo ona wtedy odwróca uwagę, bo, bo że animatroniki myślę, że jesteś jednym z nich, bo to jest maska K dwa. Pan nie, nie kontrolować każdego. Bo, on, bo on zazwyczaj idzie tak i w, potem zazwyczaj czaruje ich i wtedy zamienia jedno z nich, a potem y, staje się jeden z nich, ponieważ on umie kontrolować, ponieważ ma czarną magię.
Ono. No bo pulpet był tylko w, w FNAFie dwójce i jedynie się pojawiał w FNAFie trójce jako fantom.
Teraz jest w kinie, a teraz jest w kinie.
No widziałem, byłem na kinie w...
Co? Fantom?
No. No Phantom Puppet we FNAFie trójce.
Jeśli jest naprawdę to prawda, to... To jest mangiel przypadkiem. To jest maska mangiela.
Nie, to jest, ma to jest maska pulpeta. Znaczy pupeta.
Ale, ale laguje mi tu strasznie. Chłopie, potrzeba byłoby mieć co najmniej dziś.
No Pupet to jest taka kukła w prezencie, nie? Mangle to jest ten taki, to jest ta taka damska wersja Foxiego.
Ja sprawdzam.
Zepsuta.
Ja nawet... Ej, chłopie, słuchaj, jest najgorzej, bo w ogóle nie ma kamery na Foxiego. Jest e, gigantyczny problem. Jeszcze jest gorzej na rzecz...
Jak nie ma? Ja widziałem gdzieś. Um, to chyba kamera numer dwa. A nie, to korytarz. Um,
E, a, Bonnie, widziałem Bonniego tam.
kamera numer cztery.
W sumie ten też.
Uj, tu też nic nie ma. Kamera numer pięć.
A Foxiego.
Piętka.
Ej, chłopie, a może tak zrobili utrudnienie, może zrobili utrudnienie, że Foxy nie będzie...
Kur. Kamera dwunasta też jest do dupy. O, blisko jest
Poczekaj!
Foxy. <laughs> Ja nie. Ja nie, ja nie no. Ale się przestraszyłem.
To on idzie do mnie. On idzie do mnie.
Ja nie.
Ej, oni przesta... To jasne, dobra, ja siadam na kanapie. Siadam na kanapie.
Czekaj, e, pierwsza osoba.
No nie! Jakoś działo... Ej, słuchaj, bo teraz jest coś dziwnego, nie? Kiedy ja siadam sobie, to wtedy animatroniki teraz sobie, e, no, jakby normalnie e, nie miały żadnego problemu. Jak kiedy ja siadam na fotelu, a kiedyś siadało się na fotelu, no i teraz e, animatroniki nie wychwyciły, a teraz jakoś, e, kiedy był nowy update, to te animatroniki nie widziały.
Ej no. Ej no. A to tak, no, no, no. Ej, ciekawe, czy w ogóle naprawili e, czego?
Poczekaj, w ogóle ja znam...
Jak się glitchuje Chica na przykład przez drzwi.
Albo Bonnie.
No albo Bonnie. No bo Freddy to tak nie za bardzo. Dobra.
No bo Freddy idzie po, o piątej, o trzeciej nad
Rytrynik. Pum, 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 pum.
na...
Pum, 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 pum.
Bo zazwyczaj Freddy
Pum, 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 pum. Oła! O!
idzie trzecią nad ranem, ponieważ jest prawie finał.
Kurde.
Ej, słuchaj, bo ja... Bo ja... Ej, słuchaj, bo może animat... Bo może z legend może oni są. Może z legend.
No. Ej, widzowie, widzowie mnie mogą znaleźć na trzysta ósmym miejscu.
Dobra, no to chodź, chodź, idziemy po, po przedmioty. Dobra, ja biorę sobie aparat i pewnie maskę. Maskę sobie biorę.
A ja biorę... Ja biorę różowego zgreda i latarę.
I latarę.
Klasyczny secik do mojego FNAFa.
Jezus Maria.
Dobra. Start night.
Dobra, dobra, już będę dobra, nie, e, słuchaj, stawiamy tylko kamerę na środku sceny, bo wtedy będziemy wiedzieli, gdzie jest, e, gdzie już, czy się ruszyli, czy się nie ruszyli, bo wtedy, nie, bo wtedy bateria się nam nie zużywa.
Dobra. Połóżmy zgredka tutaj. Będzie się świeciał na czerwono, jak coś się będzie do nas zbliżał.
I ustawmy kamerę na siódmą, kamera siódma, kamera siódma. Ej, czekaj, kamera, ej, słuchaj, kamery się zbagowały.
Kamera siódma? Spoko. Serio? Golden Freddy tu był.
Nie widać!
<laughs> Nie, bo aparat jest, patrz. Jeps. Znaczy ja coś widzę tam, nie?
A może, ej,
Czeko, czekolada!
czekaj.
O kurwa, Bonnie się ruszył.
Ej, ej! Chowaj się, chowaj się, to on cię nie zauważy. Bo zazwyczaj Bonnie za każdym razem idzie w każdą stronę. O dobra, widzę go, jest, widzę go przy stolikach, widzę go przy stolikach. Gdzie ty jesteś?
Tutaj chowie się.
Musi chować. On idzie do nas. Ej, nie, jednak nie poszedł, on poszedł do Bonniego, ale on zaraz wyjdzie tutaj. Spokojnie, spokojnie, ja będę patrzył na niego. Ej, ale już Chica, ale to ciastko się zaświeciło mocno na czerwono.
Nie będzie mnie widział.
Też tak uważam. Ale on pewnie wejdzie tyłem. Ja będę patrzył na Foxy'ego, bo zazwyczaj Foxy idzie już teraz. No to co, mam zamknąć? Bo Bonnie już pewnie jest za nami.
No, zamykaj, kurwa.
Dobra. Ci- Ej, czekaj. Czekaj, czy Foxy się ruszył? Nie. Ej, poczekaj, ja się boję, bo, bo Bonnie jest za nami.
A nie tam, o kurwa.
Lepiej... Chowaj się, ja już chyba zamknę te drzwi.
Ej, widziałeś ten... Ej, widziałeś, widziałeś ten mem z iShow Speedem, że on tam się chował i nagle tak... Nigger? <laughs>
O kurwa!
Coś tu odjebał wsze.
Słuchaj, musisz... Uciekaj!
Nie, nie zauważy mnie tam.
Ale, bo, ale Chica cię zauważy.
A gdzie jest ten gnojek?
Poszedł pewnie. <laughs> Uciekaj! Uciekaj!
Jeps. Ale go udżukowałem.
I tak.
Teraz tu zapintalamy. Tu, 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 tu. Oh my god, oh my god.
Jezus, Jezus Maria, jak on się dopadł i w ogóle on chyba, on chyba czuje nas, w ogóle nie wiem, jak to jest możliwe, ale on czuje nas pewnie.
No. Ej, co to jest Boost the Room? Ja to chcę?
Pewnie, nie, nie kupuj tego, bo wtedy prawdopodobnie tysiąc pięćset, tysiąc trzysta pięćdziesiąt, a co to jest?
A to kosztuje. A nie, za takie trzy.
A co to jest?
No room boost. Właśnie nie wiem, co to jest. Um,
Ale ja mówię ci, nie?
a, jak za room boostujesz, y, możesz mieć wszystkie dodatki.
No normalnie to jest koszmar. Jak mam...
Na przykład y, możesz mieć ciacho, możesz mieć maskę, możesz mieć fast blastera, możesz mieć...
A mogę dostać Golden Freddy Jumpscare. Golden Freddy Jumpscare. Nie, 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 nie.
Ej, no na przykład.
To jest najgorsze. Nie, on jest najgorszy.
Albo Become the Killer możesz chyba nawet mieć.
Nie, o nie.
Albo tysiąc fast coinów.
Zostaniesz wtedy jeden z nich. Jasny gwint. Ja już mam dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć tokenów.
O, to dużo. Prezencik. Nie da się go otworzyć. Ej, co dostałeś na Dzień Dziecka?
Dobra, no to co, no to co? Nie, nie, nie.
Prezent!
Dzień dziecka?
Uhu! A co w tym prezencie?
A, A ja skończę nagrywanie, kończę nagrywanie.
Zabaw! No dobra, to bajo jajo, widzowie.
Dobra, skończyłam nagrywanie.